Pokażemy coś, co jest przedmiotem naszych zgłoszeń patentowych. Coś, czego nie spotkacie w innych urządzeniach, to trzy elektroniczne zawory rozprężne pracujące na parownik. Bardzo ważna rzecz i bardzo dużo poprawiająca w pracy urządzenia. Co nam to daje? Jeżeli pompa jest inwerterowa, to musi pracować w pełnym zakresie swoich modulacji i temperatur. Musi się dostosować do zapotrzebowania budynku. Czasami budynek ma zapotrzebowanie 2 kW mocy grzewczej, a czasami 12 czy tam 20 kW mocy grzewczej.
Zgadza się.
Pompa musi móc się zmodulować w pełnym zakresie. I teraz przy projektowaniu urządzenia, jeżeli sprężarkę, skraplacz, inne elementy urządzenia projektujemy na przykład na 12 kW, tak jak dla pompy 12, którą mamy przed sobą, no to i parownik musi być co najmniej 12 kW. Jeżeli urządzenie zmoduluje się na przykład do 2 kW, to parownik dalej jest 12 kW, czyli jest sześciokrotnie przewymiarowany. W takiej sytuacji pojawiają się problemy z cyrkulacją czynnika chłodniczego przez rurki w parowniku. I te problemy najczęściej przez pompy ciepła niskiej jakości, przez producentów pomp ciepła niskiej jakości są po prostu ignorowane. No, tak się dzieje, ten typ tak ma, jak to mówią czasami.
Tak.
Efekt jest jaki? Co możemy zaobserwować przy pracy takiej pompy ciepła, która właśnie ma niezoptymalizowane takie rozwiązanie? Widzimy wtedy na parowniku taki oblodzony fragment parownika i resztę parownika, która jest czarna, czyli nie szroni się.
Tak.
O czym to świadczy? Że parownik pracuje tylko i wyłącznie na tym oblodzonym fragmencie, a 2/3, czasem większość parownika w ogóle nie pracuje. W naszym rozwiązaniu parownik podzielony jest na wiele sekcji i te sekcje obsługiwane są przez odrębne zawory elektroniczne. W związku z tym, niezależnie od wysterowania sprężarki, zawsze cały parownik pracuje i dzięki temu podnosi się bardzo efektywność energetyczna.